Nosidło wspomagające kontra chusta kółkowa. Cześć, ja nazywam się Monika Osińska-Żabka, jestem certyfikowaną doradczynią noszenia dzieci w chustach i nosidełkach i w całej swojej pracy dużo czasu i energii poświęcam na to, żeby testować różne produkty, żeby je sprawdzać, żeby sprawdzać ich stosunek jakości do ceny i też możliwości zastosowania, a i też sensowność stosowania. Dlatego dzisiaj chcę Wam opowiedzieć parę słów o nosidłach wspomagających, pasach wspomagających, nosidłach wspomagających i porównać to z produktami, które rekomendowałam do tej pory. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tymczasem naciśnijcie suba, dajcie łapkę w górę i patrzcie, co będzie dalej. To będzie porównanie w kilku punktach. Zwrócę Wam uwagę na najważniejsze elementy i na to, co dzieje się zarówno z naszym ciałem, jak i z ciałem dziecka w jednym i drugim produkcie. Zacznę od tego, że miałam ogólnie problem, żeby wiedzieć, czy to nosidło ustawić w tą, czy w inną stronę i nawet nie wiem, czy zrobiłam to dobrze, bo jest to przedziwaczny układ i nie wiem, czy to jest dół, a to jest góra, czy odwrotnie. Jak przyszło to nosidło do mnie, to miałam tam naklejone karteczki, góra, dół, ale te karteczki odkleiły się, zanim pierwszy raz założyłam to nosidło, więc potem po prostu kombinowałam. Tym niemniej, dla kogo rekomenduję takie nosidło wspomagające, no nie wcześniej niż dziecko, które jest bardzo stabilne, takie no co najmniej chodzące, no bo w innym wypadku stabilizacji to tu nie ma. Jak to wygląda w przypadku chusty kółkowej? Po pierwsze, z chustą kółkową absolutnie nie ma problemu. Czy założymy ją w górę, czy w dół, czy w jedną stronę, czy na jedno ramię, czy na drugie ramię, jest to zupełnie obojętne. W każdym ułożeniu ona będzie działała dobrze, będzie idealna. Ona jest po prostu równym paskiem materiału, który po prostu odpowiednio dociągamy. Więc ten temat mamy z głowy. No i dla kogo rekomendowana jest chusta kółkowa? No słuchajcie, w przypadku chusty kółkowej możemy nosić w niej dziecko od noworodka tak długo, jak damy radę na jednym ramieniu nosić dziecko. Mi się zdarzało nawet kilkulatka awaryjnie nosić na biodrze właśnie z pomocą chusty kółkowej, więc czy to będzie stabilne dziecko, czy to będzie absolutnie niestabilne dziecko. Różnica jest tylko w tym, że duże dzieciaki, powiedzmy takie od 7-8 miesięcy w górę, nawet roczne, nosimy na biodrze, natomiast mniejsze dzieciaki nosimy bardziej z przodu swojego ciała. Tutaj jest zasadnicza różnica.
No i idziemy dalej. W przypadku nosidła wspomagającego prawda jest taka, że nie uwalniamy ręki. Dlaczego? Dlatego, że tu nie mamy żadnego panowania nad tym, co dzieje się z górną krawędzią nosidła i po prostu dziecko nam odleci. I taka jest prawda. No niestety musimy tą jedną ręką to dziecko trzymać, bo jest to po prostu średnio bezpieczne. W przypadku chusty kółkowej, dzięki temu, że panujemy nad górną krawędzią, możemy ją dociągnąć bardziej lub mniej. Możemy ją poluzować, obniżyć na wysokość paszek dziecka. O, już sobie teraz tutaj to zrobimy. I pozwolić dziecku, o, trochę dociągniemy, i pozwolić dziecku wyciągać ręce. Każda z tych form jest bardzo bezpieczna. Dlaczego? Dlatego, że dociągnięcie górnej krawędzi, zarówno przy maluszkach, kiedy zabezpieczamy obręcz barkową, jak i przy starszych dzieciach, kiedy uwalniamy im ręce, no bo nie zawsze te starszaki chcą siedzieć z rękami schowanymi pod chustą, no to w przypadku chusty kółkowej każda z tych form jest bezpieczna i każda z tych form de facto uwalnia nam obie ręce. Wiadomo, że jeżeli nosimy dziecko na biodrze, to ta jedna ręka jest w pewnym sensie gdzieś tutaj zablokowana samym faktem, że dziecko na tym biodrze jest. Natomiast to nie zmienia faktu, że możemy w tej ręce coś nieść, możemy mieć ją z tyłu, możemy w drugiej ręce bezpiecznie coś przekładać z ręki do ręki, bo dziecko stabilizuje chusta. Ja nie muszę tego dziecka już trzymać. Kolejna kwestia to jest to cudo. To jest obciążenie, makabryczne obciążenie mięśni tutaj przy karku rodzica. Wracając do tego, co mówiłam wcześniej, czyli dla kogo rekomendowane jest to nosidło, czyli dla dużych dzieci, to ten ucisk przy kilkunastu kilogramach, no to już zaczyna być problem. Jak to wygląda w przypadku chusty kółkowej? W przypadku chusty kółkowej cały ciężar dziecka rozkłada się porówno na barku, na obojczyku i na ręce. Trochę ogranicza nam to ruch tej ręki, no bo blokuje nam ta chusta trochę ruch tej ręki, natomiast dzięki temu ciężar dziecka jest rozłożony i nie zbija nam się tutaj na mięśniach karku. Dla mnie jest to absolutny no, rzecz dyskwalifikująca, bo po prostu nie byłabym w stanie dłużej niż 5 minut nosić. Fakt jest jednak taki, że przez to, że chusta kółkowa jest też asymetryczna, mówię też, bo nosidła, wszystkie te pasy, nosidła wspomagające są absolutnie asymetryczne, no to w tym momencie noszenie przez dłuższy czas no nie jest zbyt dobre ani dla rodzica, ani dla dziecka. Tym niemniej, jeśli mamy te kilkanaście kilogramów do noszenia, to rozłożenie ciężaru Jednak w miarę równomiernie jest tutaj na wagę złota. No i ostatni z elementów, które chciałabym porównać. Takie nosidła nowe na stronach swoich producentów, nie będę tu ich wymieniać absolutnie, bo nie na tym rzecz polega, żeby kogokolwiek tutaj napiętnować. Po prostu stwierdzam fakt w stosunku do ogółem tego rodzaju produktów. To jest koszt no kilka stów. W zamian za, no właśnie, chusty kółkowe to raczej jedne z najtańszych produktów, takich zdrowych i bezpiecznych do noszenia. Możemy je kupić na Vinted nawet od kilkudziesięciu złotych po kilka stów. No oczywiście, no mamy też chusty HW, gdzie mamy tkane ręcznie, cuda na kiju. Natomiast ogółem chusty kółkowe są raczej tanimi produktami. No chociażby taka chusta, którą mam dzisiaj na sobie, na Vinted jest za około 250 zł. Uwaga, to cudo ma w składzie wiskozę bambusową w 40%. Bardzo fajny skład, bardzo mięciutka, super plastycznie pracująca chusta. W fajnych cenach kupimy też jedwab czy len. Nawet tych najbardziej popularnych producentów chusty to jest kwestia maksymalnie 200, 200-250 zł. No, a przynajmniej mamy produkt bardzo praktyczny. Produkt, który używamy bardzo długo, realnie i produkt, który jest po prostu zdrowy i bezpieczny. Wiecie, chyba można było się spodziewać takiego wyniku tego porównania. Dlatego, że ja wychodzę z założenia, że w całym tym procesie noszenia dzieci bardzo istotna jest prostota. Bardzo istotne jest to, żeby łatwo i w miarę szybko ogarnąć to, co się dzieje z nami i z dzieckiem. Chusta czy nosidełko to nie jest produkt, który ma dowalić Wam roboty, przysporzyć kłopotów, przysporzyć tego, żeby, no nie wiem, nie wiedzieć, co się robi, nie wiadomo jak długo starać się porządnie założyć to czy inne nosidło. Dlatego wychodzę z założenia, że im mniej elementów, im mniej skomplikujemy cały ten proces, tym lepiej zarówno dla Was, dla rodziców, jak i dla mnie jako doradcy noszenia, bo ja po prostu dzięki temu mam trochę mniej pracy. Tym niemniej, chusta kółkowa słynie z tego, że jest to produkt bardzo łatwy, jest to produkt bardzo szybki, ale trzeba nauczyć się to robić dobrze. Wystarczy przerobić kilka podstawowych tutoriali, wystarczy popatrzeć na podstawowe elementy tego, jak prawidłowo wiązać chustę kółkową. Podlinkuję Wam tu całą playlistę o chuście kółkowej, jak chcecie je zastosować.
Jak najbardziej idźcie w to w ciemno, ale chusta kółkowa nie jest tym bazowym produktem. Ja zawsze mówię, że jest to uzupełnienie albo do chusty długiej, albo do nosidełka, które jest symetryczne i to jest zarówno dla rodzica, jak i dla dziecka, więc jest to podwójnie istotna kwestia. A chusta kółkowa. Chusta kółkowa jest po prostu szybka. Chusta kółkowa jest objętościowo bardzo mała. Możemy ją wsadzić w torebkę, możemy wozić jedną tanią chustę w samochodzie i udzierać ją w różnych plenerowych akcjach. To jest po prostu świetny dodatek do całego procesu noszenia. Z mojej strony to tyle. Zapraszam Was do sklepu, bo mam tam sporo bardzo ciekawych chust kółkowych, zarówno z jedwabiem, z konopiami, z bambusem jak ta, czy po prostu bawełnianych. Macie w czym wybierać, a są to chusty o niesamowicie niskich cenach, bo jest to wyprzedaż jednej z moich ulubionych marek, natomiast już nieistniejącej Sensimo Slings i Pelicano Baby. Zapraszam Was, link będziecie mieć poniżej. Z mojej strony to tyle. Do zobaczenia.